Dalszym ciągu monitorujemy sytuację powodziową, która uspokaja się na rzekach Biała i Dunajec. Sprawdziliśmy, jak wygląda sytuacja na Wiśle w Szczucinie, gdzie od południa przechodzi fala kulminacyjna.
Sytuacja na Wiśle w tej chwili się lekko stabilizuje. Poziom wody lekko opadł o 8 cm, ale na chwilę obecną, z tego cośmy przejechali już po rejonie i robimy to już od kilku dni, musimy się skupić bardziej na tych rzeczkach lokalnych, które mają dopływy do Wisły, ponieważ na tych rzekach podnosi się poziom wody i one mogą realnie stworzyć zagrożenie na chwilę obecną. To są rzeki Upusz, rzeki Breń i dopływy w kanałach melioracyjnych. Fala przepływowa, jeżeli będzie spływać i nie będzie poziom wody wzrastał z górskich rzek, nie będzie przybywać, to liczę, że 10-12 godzin, a z lokalnymi rzeczkami, jeżeli woda spłynie z Wisły, udrożni się po prostu dopływ z lokalnych rzek do Wisły, to też sytuacja zostanie wtedy opanowana. Na terenie gminy wszystkie jednostki zostały postawione w stan gotowości bojowej, szczególnie jednostki włączone do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Na chwilę obecną nie mamy komunikatów, że trzeba byłoby podjąć działania związane z ewakuacją. Mogą być lekkie podtopienia tam jakichś dojazdów czy czegokolwiek, ale to wynika tylko i wyłącznie z dużych opadów deszczu, które przeszły w ubiegłych dniach.
Na wałach nie brakowało mieszkańców, którzy bacznie obserwują Wisłę.
Mnie się wydaje, że ona się jeszcze trochę podniesie, ale po poprzednim 5 lat do tyłu to filary mostu były zakryte, czyli woda na dzisiaj jest około 1,50 m poniżej tego stanu, który ja tu obserwowałem 5 lat temu. No i nic się tu nie działo, wały wytrzymały tą sytuację, to czyli oceniając w stosunku do tamtego czasu, to nie ma tu żadnego niebezpieczeństwa. Widzę, tutaj jest i policja, i straż pożarna, i inni ochotnicy także.
Z tego, co ja się tu orientuję, to w tego roku jest sytuacja dobra. Po prostu jest niski stan wody w porównaniu do lat poprzednich, które to było w 97 czy 2010, bo w ten czas to faktycznie było krytycznie. Ale z tego,
Czy teraz spodziewacie się Państwo jakiejś fali kulminacyjnej, czy myślicie, że już...
no, w tej chwili ja to bezpośrednio nie jestem, ale to, co słyszę i co widzę, obserwuję się tutaj, byłem rano i teraz jestem na wodzie, bo mnie to interesuje, to uważam, że fala ta kulminacyjna chyba już przetacza się tutaj przez Szczucin, albo już, no ona jest rozciągnięta na pewno, bo zawsze taka fala idzie parę kilometrów, a i uważam, że tutaj zagrożenia w tej chwili, na tę chwilę to ja nie widzę tutaj zagrożenia na gminie tutaj Szczucin. Co służby są w pogotowiu, tak samo strażak, inne służby w urzędzie gminy są po prostu w pogotowiu, w razie czego sprawdzają, bezpośrednio mają dyżury, sprawdzają śluzę, sprawdzają po prostu wały, jakieś doniesienia od ludzi, także w dzień i noc, także te służby działają.
Poziom Wisły według pomiaru obok mostu w Szczucinie od rana spadł o kilka centymetrów. Strażacy monitorują jednak cały czas dopływy rzeki na terenie gminy, które mogą spowodować zagrożenie. Prawdopodobnie alarm przeciwpowodziowy wkrótce zostanie odwołany w gminie Wietrzychowice. Natomiast z niepokojem w stronę Wisły patrzy cały Sandomierz. Tam fala powodziowa dotrze w godzinach wieczornych. Z kolei poziom Dunajca stabilizuje się, rzeka wraca do koryta, a stany alarmowe są odwoływane po kolei w poszczególnych gminach.